Praca na Xrefach. Tu specjalnie takie stworzyłem, zaraz pokażę, o co chodzi. I tak, żeby stworzyć xref, musimy zapisać plik. Tworząc folder o nazwie xref. Zachęcam. Zapisujemy właśnie swój ten podkład xref. No, jako mapę zasadnicza. Już mam zapisany, więc po prostu zapiszę jeszcze raz. Dalej tworzymy nowy projekt albo jakiś istniejący. I tak, tam mieliśmy mapę, więc ja wiem już wcześniej, możecie sobie sprawdzić, że mapa jest w jednostkach metrach plik, więc musimy units wpisać tutaj komendę units, zmienić jednostki z milimetrów na metry, przejść. Dobra. I teraz wpisujemy prostą komendę xref. Tu jest attach dwg, to jest refresh. Pokażę później, po co on jest. I wgrywamy nasz podkład. Nic tutaj nie zmieniamy, zatwierdzamy po prostu. I klikniemy sobie obojętnie gdzie, dwa razy, więc widzimy, że nasz podkład już się wgrał. Musimy go teraz po prostu odnaleźć. U mnie nie działa myszka, ale możecie sobie podwójnym przyciskiem na kółko. Wam się pokaże cały zakres po prostu opracowania. No i teraz to jest nasz xref. Nie możemy go ani przesuwać, nic, bo wszystkie współrzędne, które są stworzone, znaczy materiał, który jest stworzony pod tymi współrzędnymi, on jest zachowany, one są i przeniesione tak jakby kalka, nie? Na której właśnie po prostu możemy robić nasz projekt. Tu nie będę właśnie tworzył już na razie nic, żadnych warstw, po prostu pokażę, że możemy sobie w taki sposób coś tam edytować i widzimy, że to jest bardzo widoczne i nie ingerujemy właśnie w samą mapę, tylko robimy na jej zasadzie, na jej podstawie swój projekt albo jakieś opracowanie. Tak. Teraz pokażę też fajne kilka rzeczy, czyli jedna z nich to będzie to, że właśnie o czym Julia mówiła O zmianach w mapie lub zakresie. Po prostu możemy jednocześnie nawet pracować na tych dwóch plikach. Dokonujemy jakiejś zmiany, załóżmy, ja sobie tak tu coś usunąłem lub narysowałem, lub dodałem, lub przesunąłem. Wystarczy to zrobić na podkładzie w tym pliku, zmienić jaki, zapisujemy Ctrl S. Dalej przechodzimy na nasz nowy projekt. Widzimy, że podkład xref nam się zmienił, więc tutaj możemy albo nacisnąć na aktualizację tego podkładu tutaj. Natomiast jeżeli byśmy się dzielili między sobą podkładem albo czymś innym, to musimy po prostu sobie wybrać ten xref, który wgrany, nacisnąć na niego i sobie refresh, zaktualizować. Reload all preferences. No i teraz widzimy, że nam się zaktualizowało i usunęli mi się te kreski. No i kolejna rzecz, to jest bardzo ważna, którą musicie pamiętać przy tej pracy, to o prawidłowym zapisywaniu całego zakresu, żeby xrefy, żeby właśnie nie zapisujemy ten plik, ten projekt tak samo jak zwykły, że znaczy tak, owszem, musimy zapisać jako projekt plik nazwy DWG i mamy już go zapisanego, ale owszem, nie przekazujemy sam ten plik, jedynie musimy stworzyć taki archiwum zip, w którym będą wszystkie materiały, wszystkie obrazki, które by były, nie wiem, zamieszczone w tym, użyte w projekcie. I na to jest komenda etransmit. Tylko trzeba koniecznie pamiętać, żeby zapisać ten projekt i najlepiej właśnie w jednym folderze, żeby wszystko mieliście zapisywane. Więc klikamy transmit. Tu pokazuje całą zawartość taką drzewa w postaci, że w tym projekcie to było użyte ten podkład i tym podkładem jest ta mapa zasadnicza DWG. No i wszystko się zgadza. Klikamy OK. Tu widzimy, że to będzie zip. Nie zapisujemy go najlepiej już w tym xref folderze, bo jakbyśmy robili jakieś zmiany, nie? I później chciałbym znowu Wam coś przekazać, czy wy tam komukolwiek, i wciśniecie po prostu ten xref, to żeby Wam się nie zapisało podwójnie.
Dobra, tu jest projekt standard zip, no wiadomo, ja już sobie po prostu poćwiczyłem wcześniej. Dobra, i nam się wszystko zapisało i teraz możemy się dzielić samym zipem, wystarczy go tylko rozpakować w tym folderze, otworzyć i wszystko będzie działało. No, dzięki za uwagę.